Nasze miasto od lat dba o lepszą jakość życia mieszkańców, realizując działania np. dotyczące wykorzystania odnawialnych źródeł energii, pozyskuje środki na działania proklimatyczne z różnych źródeł, uczestniczy też w wielu projektach europejskich, natomiast nie jest w stanie osiągnąć znaczącej redukcji emisji bez zaangażowania mieszkańców.
To pierwsze zdjęcie, te skrajne, nie zdążyłam dobrze uchwycić, ale no, moi sąsiedzi palą, nie wiem, czym palą, ale ten czarny dym jest tak drażniący.
Podczas dzisiejszych warsztatów zorganizowanych w ramach europejskiego projektu Beacon pracowaliśmy wspólnie z mieszkańcami Sztumu nad wizją miasta neutralnego dla klimatu. Uczestnicy warsztatów w małych grupach dyskutowali nad tym, co w ich mieście jest dobre, a co może wymaga jakiejś zmiany, a następnie przez taką interaktywną metodę zmiany punktu widzenia próbowali skonstruować wspólnie wizję takiego miasta, które byłoby właśnie niskoemisyjne, neutralne dla klimatu, a jednocześnie które byłoby wspaniałym miejscem do życia, gdzie będą czuli się dobrze, gdzie będą mieszkać zdrowo, gdzie będą korzystać z wszystkich uroków tego miasta, jednocześnie w żaden sposób nie działając opresyjnie na klimat.
Jak są śmieci, ja powiem tak, to robimy my, nie oni, my, mieszkańcy. Przecież nikt tam tu obcy nie przychodzi tego zrobić, to my brudzimy.
Sztum w 2050 roku będzie samowystarczalny energetycznie, ekologiczny, czysty, pełen zieleni, z mieszkańcami o wysokiej świadomości ekologicznej, dbającymi o dobro wspólne, którzy będą edukowani od najmłodszych lat.
Ta wizja będzie możliwa, jeśli postawimy na produkcję energii ze źródeł odnawialnych, ograniczymy zanieczyszczenie powietrza poprzez redukcję tych zanieczyszczeń i wymianę źródeł ciepła w naszych domach.
Ważne jest, aby ograniczyć produkcję odpadów, a te, które powstały, ponownie wykorzystać.
Dobrze rozwiniemy transport niskoemisyjny w naszym mieście i w naszej gminie. Musimy również bardzo dobrze i oszczędnie gospodarować wodą oraz postarać się o jak najmniejsze marnowanie żywności.
Wierzę, że uda nam się osiągnąć neutralność klimatyczną w perspektywie 30 lat, ale wszystko zależy od nas, od mieszkańców. Wierzę, że jeżeli spojrzymy na kwestię ochrony klimatu jako warunek konieczny dla zapewnienia przyszłości naszym dzieciom i wnukom, to uda nam się podjąć odpowiednie działania.
Będziemy mieszkańcami miasta, w którym każdy chciałby żyć.
Słuchajcie, zachwyciło mnie tym, że to jest przyszłość. Chciałabym w przyszłości, żebym ja, moje dzieci właśnie tak mieszkali, gdzie jest ekologia, zieleń, fotowoltaika, słuchajcie. I do tego dążmy.
Sztum jako wieloletni członek Stowarzyszenia Gmin Polska Sieć Energicité od lat prowadzi działania zmierzające do ograniczenia emisji dwutlenku węgla i zapobiegania zmianom klimatu. Cieszymy się z aktywnego udziału mieszkańców w dzisiejszych warsztatach wizyjnych i mamy nadzieję, że będą oni nadal wspierać samorząd w jego działaniach proklimatycznych, a także podejmować indywidualne działania zmierzające do oszczędzania energii i redukcji emisji dwutlenku węgla.